Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fine Ski Jumping. Jak widzicie, nowy ekran startowy, nowa wersja, zmienione menu, mamy już zapisywanie powtórek, no i mamy nową skocznię. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę i tak dalej. A skocznia to Niemcy, Titisee-Neustadt H S sto czterdzieści dwa, K sto dwadzieścia pięć i rekord sto trzydzieści sześć i pół metra. Wcześniej nagrywałem jeden odcinek z tej skoczni, ale był po prostu tak słaby, że nawet nikt się nie zakwalifikował do drugiej serii. Może tutaj wrzucę jakiś szybki skrót. I Kamil Stoch. Dwóch naszych najlepszych zawodników prawdopodobnie aktualnie. I Dawid Kubacki zaczyna. Czy to będzie dobry skok? Niezłe wyjście z progu Dawida Kubackiego. No i to będzie chyba najlepszy skok z naszych zawodników jak na razie. sto trzydzieści sześć i pół metra, to jest oczywiście rekord skoczni, ale dopiero osiemnaste miejsce. Ostatni w kwalifikacjach, miejmy nadzieję, że się zakwalifikuje Kamil Stoch, ale tutaj coś się stało. Niestety nie będziemy mieli Kamila Stocha w pierwszej serii. No ewidentnie nie radzą sobie nasi zawodnicy z tą skocznią, tylko sto dwadzieścia osiem i pół metra Dawida Kubackiego, to dopiero czternaste miejsce. No i prawdopodobnie będzie miał problem z kwalifikacją do drugiej serii. Czy ktoś się zakwalifikował? <laughs> Nikt się nie zakwalifikował, proszę Państwa. W dzisiejszych zawodach kto wygrywa? Daniel Andre Tande, Ryo Kobayashi drugi, Robert Johansson trzeci. Forma naszych zawodników bardzo, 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 bardzo słaba. Myślałem, że będzie lepiej. No i dobrze, przechodzimy do zawodów na tej skoczni. Jest ona dosyć trudna, nawet bym powiedział, że bardzo trudna. Nie wiem jak, jak tam wy na niej skaczecie, ale ja nie mogę na niej jakoś daleko skoczyć. No i pierwszy zawodnik Aleksander Zniszczoł. Mam nadzieję, że te zawody już będą lepsze od tych, nie, od tych co widzieliście skrót. I sto trzydzieści pięć metrów to jest dobry początek. W kwalifikacjach y, drugie miejsce mu to daje. Oby każdy z naszych zawodników skakał powyżej przynajmniej tych stu trzydziestu metrów. Nie wymagam tu zbyt wiele. Napiszcie w sumie w komentarzach, jeżeli wam się chce, czy też uważacie, że ta skocznia jest trudna. Może wymaga jakiejś poprawki, nie wiem.
No i Maciek Kot. Okolice punktu konstrukcyjnego sto trzydzieści, sto dwadzieścia dziewięć metrów. Myślałem, że będzie te sto trzydzieści, ale nie. No przeciętny skok, ale spodziewamy się tu oczywiście jakiegoś rekordu skoczni, bo sto trzydzieści sześć i pół metra to jest słaby rekord skoczni, przyznajcie. No i Stefan Hula, coraz lepsza forma ostatnimi czasy. Nie wiem, czy to przez nowe narty, czy przez nowy kombinezon. No i proszę Państwa, Stefan Hula, ale dobre wyjście z progu. To chyba jest skok na rekord i w końcu mamy jakieś lepsze skoki. Niestety lądowany skok na dwie nogi, ale sto czterdzieści dwa i pół metra. No to jest dobry skok. To jest bardzo dobry skok, oczywiście rekord. Mam nadzieję, że ktoś tu jeszcze dzisiaj skoczy dalej z naszych Polaków, ale Stefan Hula tutaj jest kandydatem do zwycięstwa w kwalifikacjach. No i kolejny zawodnik Maciek Kot, różnie z jego formą. Na szczęście ma wiatr pod narty. Także nieźle się wybił Maciek Kot i to będzie dobry skok Maćka Kota w okolicach tej zielonej linii. Lądowany skok telemarkiem, sto trzydzieści siedem metrów, to jest drugie miejsce. No i w tych zawodach bardzo dobrze idzie naszym zawodnikom. W kwalifikacjach przynajmniej. Fajnie, gdyby tak skakali też w seriach konkursowych. No i czekamy na Piotrka Żyłę. Jak tam wiatr? No niestety wiatr spada, ale Piotrek Żyła potrafi sobie poradzić w każdych warunkach. Chociaż raczej woli skocznie mamucie. No i troszkę spóźnił wyjście z progu, ale powinna być kwalifikacja ponad sto trzydzieści metrów, sto trzydzieści trzy i pół metra. Telemark daje mu to na razie czternaste miejsce, na luzie Piotrek Żyła. No i dobrze, czekamy na kolejnego zawodnika, <clears throat> którym jest Dawid Kubacki. Forma dobra, jeden z lepszych naszych zawodników ostatnio. Chociaż Aleksander Zniszczoł też dobra forma, ale zobaczmy sobie na skok Dawida. Wyjście z progu całkiem dobre. No i dobry skok Dawida Kubackiego, ponad sto trzydzieści pięć metrów, sto trzydzieści siedem i pół. Telemark daje mu to siódme miejsce. Także kwalifikacje też na luzie zaliczone. I ostatni zawodnik kwalifikacji zaraz, Kamil Stoch. Zobaczmy sobie na skok ostatniego z naszych zawodników w kwalifikacjach. Myślę, że on tu nie będzie chciał nic pokazywać.
Że zostawi tą formę na serię konkursową. No, rzeczywiście nic nie pokazał. <laughs> sto dwadzieścia siedem metrów i tragiczny upadek Kamila Stocha niestety w kwalifikacjach, także nie zobaczymy go, e, w zawodach. No niestety upadek. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej kontuzji tutaj Kamila Stocha. No i mnóstwo zawodników mamy w pierwszej serii. Stefan Hula, Dawid Kubacki, Maciek Kot, e, Aleksander Zniszczoł, Piotr Żyła, Jakub Wolny. Także prawie wszyscy zawodnicy, z wyjątkiem Kamila Stocha.
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
No i dobrze. Przechodzimy sobie do pierwszej serii konkursu. Zaczyna Jakub Wolny. Oby pierwsza seria przebiegła jakoś tak po naszej myśli. Te skoki oby były dobre, w okolicach stu czterdziestu metrów. No i zaczyna, proszę Państwa, Jakub Wolny. Niezłe wyjście z progu Jakuba Wolnego. A i niestety tutaj lądowanie na dwie nogi, ale skok bardzo ładny, sto trzydzieści sześć i pół metra. Szkoda tego lądowania, bo naprawdę mógł tutaj więcej punktów zdobyć i liczyć na jakieś lepsze miejsce w pierwszej serii. I czekamy na kolejnego zawodnika, którym będzie Piotrek Żyła, a zaraz potem Aleksander Zniszczoł. Potrzebuje aż sto trzydzieści dziewięć metrów, by, y, objąć prowadzenie. Zobaczmy, czy mu się uda osiągnąć tą odległość. Zbyt wczesne wyjście z progu Piotrka Żyły, no i ledwo gdzieś tam za punkt konstrukcyjny, tylko sto dwadzieścia dziewięć i pół metra Piotrka Żyły. No to jest, przyznacie, dość słaby skok. Nie wiem, czy mu to da kwalifikację do drugiej serii, całkiem to możliwe. Zobaczymy. No i kolejny zawodnik to Aleksander Zniszczoł. Zobaczmy na jego skok, forma całkiem dobra. Ale wyjście z progu spóźnione. I całkowicie zmarnowany Aleksander Zniszczoł, tylko sto dwadzieścia trzy i pół metra. Nie zobaczymy go niestety prawdopodobnie w drugiej serii konkursu. Szkoda, szkoda. Kwalifikacje takie dobre, a tutaj w zawodach troszkę słabiej. Ale jeszcze mamy trzech zawodników. Zaczyna Maciek Kot. O, ma bardzo dobry wiatr pod narty. Oby to wykorzystał ten skoczek. Za wczesne troszkę wyjście z progu. No i nie wykorzystał tych warunków Maciej Kot, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Odjęte za wiatr osiem punktów, dopiero dwudzieste dziewiąte miejsce. Także bardzo trudna skocznia, tak mi się wydaje.
Możecie pisać właśnie w komentarzach, czy też uważacie, że ta skocznia jest trudna. Nie wiem, czy już o tym mówiłem, czy nie, ale możecie napisać. No ja uważam, że to jest trudna skocznia. Ciężko mi tutaj w ogóle poza H S wyskoczyć. Dawid Kubacki, może on? No także słabo, także słabo Dawid Kubacki. No a to niedobrze, bo chcielibyśmy jak najwięcej zawodników zobaczyć w drugiej serii konkursu, a jak na razie czarno to widzę, czarno to widzę. Stefan Hula, może on ocali honor naszej drużyny. W kwalifikacjach pobił rekord skoczni, sto czterdzieści dwa i pół metra. Czy teraz uda mu się osiągnąć podobną odległość? Dobre wyjście z progu Stefana Huli. Jest niezły skok ponad sto trzydzieści metrów, sto trzydzieści trzy i pół. Może on się chociaż zakwalifikuje. Zobaczmy na klasyfikację generalną. Liczymy tutaj na Stefana, oby się zakwalifikował. Jest dwudzieste piąte miejsce, także mamy chociaż jednego zawodnika w serii finałowej. Także to wielka presja spoczywa na Stefanu Huli. Czy sobie poradzi z tą presją? Fajnie jakby awansował do jakiejś dziesiątki chociaż w, w tych zawodach. No niestety nic tu więcej nie zdziałam, bo e, ciężko mi się skacze na tej skoczni. No i rusza Stefan Hula szybko, nie zastanawia się długo, pewnie chce uniknąć tej presji. I proszę Państwa, jest dobre wyjście z progu Stefana Huli, leci wysoko. I proszę Państwa, piękny skok, niestety lądowany na dwie nogi, ale sto trzydzieści dziewięć i pół metra, nie zjadła go tu presja. To jest trzecie miejsce jak na razie. Zobaczymy, które miejsce zajmie w klasyfikacji generalnej. Nie będzie ono na pewno wysokie, ale sam fakt, że Stefan Hula wytrzymał tą presję na tej trudnej skoczni, gdzie nikt się nie zakwalifikował do pi-, y, drugiej serii. Stefan Hula zajmuje dwudzieste czwarte miejsce dzisiaj i to tyle z Polaków. Daniel Andretande wygrywa zawody, Filip Aschenwald drugi i Domen Prevc trzeci. Tu jesteśmy świadkami, byliśmy świadkami jeszcze buga. Według mnie ta skocznia jest tutaj troszkę do poprawienia. No i co wam powiem, pewnie jeszcze reklama będzie, no pewnie. Pociąg. Zapraszam oczywiście, a zobaczymy sobie jeszcze, jak te powtórki działają, czy może nie. Zobaczmy sobie, zobaczmy sobie, jak jeszcze te powtórki działają, bo nie patrzyłem na odcinku jeszcze, a ta nowa wersja wygląda spoko. No wszystko działa ładnie. To jest powtórka, e, z zawodów tych nieudanych, z których widzieliście skrót.
No i wszystko działa dobrze. Także możecie nagrywać rekordy swoje. Mm, miałbym w sumie pomysł, żebyście mi przesyłali swoje nagrane rekordy, a ja bym potem zrobił jakąś kompilację rekordów. Jeżeli jesteście zainteresowani czymś takim, no to wysyłajcie tam na Discordzie filmiki albo kontaktujcie się ze mną. Zapraszam do subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę. Długi odcinek dzisiaj chyba wyszedł. No i trudna skocznia, niestety nie było praktycznie drugiej serii, ale Stefan Hula obronił honor naszych zawodników. Do widzenia wszystkim.